Siemaneczko! Teraz zrobimy sobie part dwa. E, uwaga, uwaga, naszego otwierania shoppingowego. Jeżeli nikt nie widział pierwszej części, to radzę wpaść na mój kanał Best Amie. <laughs> Best Amie, czyli najlepsza przyjaciółka. Przyjaciółka to, no Amie to jest po francusku przyjaciółka, a Best to najlepsza yy, po angielsku. Więc tak, zaczniemy sobie od tego, czy od tego. Dobra, ja ogólnie nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, ale chyba od ręczniczków. A ciekawe zostawimy na koniec. Sio. Dobra, otwieramy. O mega, kochani, tego jest mega dużo. Zaraz policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, nie, nie będę tego liczyła. Wszystko dam do tego. Okej, tak się normalnie to prezentuje. Już sobie jedną tabletkę zabrałam i idziemy pod zlew. Ej, okej, już sobie jakby przyniosłam. Ej, nie, to jest mega miękkie, ale dobra, wrzucamy. No i co z tym? Ej, co? Co? Przepraszam bardzo, co? Czekajcie, dajcie mi chwilę. Ej, nie no, kurde, to jest aż takie duże. Ej, nie no, według mnie dziesięć na dziesięć. Tylko że teraz, kurczę, to trzeba <laughs> wyrzucić. No i niestety, ale przechodzimy do ostatniej rzeczy. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Ale okej. Jak już tutaj możecie sobie zobaczyć, mam mega całą zapełnioną kosmetyczkę. Czekajcie, patrzcie sobie jeszcze do mojej szufladki. Jakby co, mam tam mega bałagan. I tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć. A nie, nie możecie sobie zobaczyć, bo już skasowałam niestety sobie ten film przez przypadek. Ale okej, a więc tak, tu się prezentuje mój pierwszy, którego miałam. Raz. Wybaczcie, po prostu moja siostra. Okej, i teraz ja i moja siostra pokażemy, jakiego byśmy chciały. Ja bym ogólnie chciała, że możemy maksymalnie trzy Jula. No tak, ja bym chciała mega secret. Nie wiem jeszcze, jak on wygląda. Ten, ten. No w sumie wszystkie mi się podobają oprócz tej i tego. I tej. I tego. <laughs>
Ja bym bardzo chciała ogólnie szkieleta. Bardzo bym chciała, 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 chciała.
No szybciej.
Tego.
Dobra, no i no szybko.
I jeszcze jednego i, i tego.
Dobra, to otwieramy. Okej, kochani, to normalnie jest mega, mega, mega stresujące. Aha, super, i to jeszcze nożyczkami trzeba przyciąć. Okej, szybko, szybko, bo nam mało czasu zostało. Zaraz się skończy film, więc szybko zamykam oczy, zamykam oczy. Byłeś uroczy? <gasps> Co? Ej, jakie to piękne. Mega czad. Ogólnie, kochani, taki śliczniutki kotek nam się trafił. Co prawda,